Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Janusz Boruwa i dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować First Word. Zapraszam. No nie będę Państwa kłamał. No nie wiem dużo o tym koktajlu. Ale mam teorię. Jeżeli last word to ostatnie słowo, to first word to pierwsze słowo. Ale nie jestem pewien. Dlatego sprawdzę to. A sprawdzę to w następujący sposób. Zrobię. I zobaczymy. Po pierwsze tak, siubu dubu, kieliszek, lód z zamrażalki, wiadomo. Schładzam szybciutko. Odkładam na później. Ponownie lód, ponownie z zamrażalki. Do środka. Woda na stół, wiadomo. No i gotujemy. Koktajl podobny budową do Last Worda. Bez zielonego chartreuse, co prawda. To i tak, równe części wszystkiego oprócz aperolu. Także ja wszystkiego myknę sobie, siupnę tak zwane 30 ml. Gin 30 ml. Luxardo Maraschino niezastąpione. Siup również 30. Jak jeszcze tego zacznie brakować, to nie wiem, czy świat koktajli tego przeżyje. To przeżyje. Wytrawny wermut z lodówki, jeśli już był otwarty, proszę pamiętać. Bo jak wermut nie jest z lodówki, to wermut jest nieszczęśliwy. No i tak zwany przysłowiowy sok z tak zwanej przysłowiowej limonki. Siup. W przepisie napisane jest, żeby aperolu dodać mniej, tam 15 ml, nie wiem dlaczego. Żeby życie zbyt piękne nie było. No to dodaję 15 ml aperolu. Aczkolwiek kusi dodać go również 30. Wszczącam. Usuwam lód z kieliszka. Sprawdzam chłodność. Chłodne. Odcedzaczem, który cały czas tu był. Odcedzam do kieliszka, który też tu cały czas był.
No i żeby to się mogło nazwać prawdziwym riffem na Last Wordzie, aczkolwiek nazewnictwo wskazuje, że to Last Word jest riffem na tym, jeśli podążamy za zasadami logiki. W każdym razie Schopenheimer wisienkowy wchodzi. Skosztujmy. Maester Pycelle mówił, że ostatnie słowa są mniej więcej tak samo ważne jak pierwsze. Czyli znaczy, że ten koktajl będzie tak dobry jak Last Word. Skosztujmy. Ah, doskonałe. No, nie będę kłamał. No, pan Maester Pycelle chuja się zna. Zresztą z fabuły serialu, w którym występuje, też tak wynika, bo jednak szanowny Jon Arryn, kiedy umierał, to nie bredził głupot, tylko mówił same fakty. No i tak jest też tutaj. To znaczy, że no jest to git, ale Last Word jest bardziej git. Co nie zmienia faktu, że z braku laku jest to bardziej gorzkie, takie wytrawne niż Last Word, więc myślę, że jeżeli Państwa paleta posiada takie kolory jak goryczka, to siądzie Państwu również. Łatwiejszy do wykonania w składnikach. Więc czemu nie? A Aperol jest fajny, no ale spokojnie. Jak mawiają, mężczyzny nie ocenia się po tym, jak zaczyna, ale jak kończy. A koktajli z wisienką Luxardo nie ocenia się po tym, jak smakują, tylko jak smakuje wisienka na końcu. Dlatego idę ją chrumpknąć. Całkiem nieźle. Ale no to nie jest to samo, co to zielone chartreuse. I jest to przerażające, że los tylu koktajli spoczywa w rękach jakiejś gromady mnichów, którzy wynaleźli ambrozję i <laughs> nie chcą się podzielić przepisem. Hamuwa straszna, jeśli mam być szczery. Ale kombinować trzeba, wiecie Państwo, że ja też kombinuję na ten temat. Razem dojdziemy do świętego grala, jakim jest zielony Chartreuse 2. Dziękuję za uwagę oraz zapraszam ponownie. Kurczę, no. Cóż mogę powiedzieć? No kokosów nie ma. Ani w zasadzie nie ma też orzechów laskowych. <laughs> Ponieważ nie są to składniki tego koktajlu. <laughs> Co ja to pierdolę? <laughs> A wiesz co, a zostaw to tak, dobra, koniec. Zajebiście, zostaw to tak. Kokosów nie ma, orzechów laskowych też nie.